Zadanie. Dane są trzy liczby, jak widzisz, podane w postaci potęgi, jakiejś sumy albo różnicy. Które z tych liczb są podzielne przez trzy? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Na początku przypomnijmy cechę podzielności na trzy. Liczba pięćset pięćdziesiąt dwa, no właśnie, czy dzieli się na trzy? Jeżeli dodamy sumę cyferek pięć dodać pięć dodać dwa, to wtedy otrzymamy dwanaście. Czy dwanaście jest podzielne na trzy? Tak, więc ta liczba jest podzielna na trzy. Więc możemy sformułować cechę podzielności na trzy, że jeżeli suma cyfr danej liczby jest podzielna na trzy, to cała liczba również jest podzielna na trzy. Mamy pierwszą liczbę. Tutaj jest jedynka i dwadzieścia trzy zera, co możemy zapisać w następujący sposób. Jedynka i tutaj mamy dokładnie dwadzieścia trzy zera. Jeżeli do tego pisemnie dodajemy jedynkę, to tutaj na końcu zamiast zera pojawi się jedynka, a zer będzie dokładnie dwadzieścia dwie sztuki. Możemy tutaj nawet zapisać dwadzieścia dwa zera. Ale jak dodamy sumę cyfr, no to suma cyfr będzie równa jeden, jeden to dwa. Więc dwa nie dzieli się przez trzy. Więc tutaj napiszę nie, nasza liczba nie dzieli się przez trzy. Sprawdzamy kolejną liczbę. Pierwszą liczbę rozpisujemy podobnie jak tą na górze. Tutaj również dopiszę, że jest dwadzieścia trzy zera. Jeżeli teraz pisemnie byśmy odjęli jedynkę, tutaj musi nastąpić pożyczka, żeby można było to pisemnie odjąć. Myślę, że potrafiłbyś odjąć od tysiąca jedynkę. To jest dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, prawda? Same dziewiątki. I tutaj będzie podobnie. Będzie dokładnie w każdym miejscu, gdzie jest zero, będzie stała dziewiątka. Więc zapiszę, że tutaj mamy dwadzieścia trzy dziewiątki. Myślę, że od razu widać, że suma dowolnej liczby dziewiątek jest podzielna na trzy. Więc ta liczba jest podzielna przez trzy. Przejdźmy do przykładu C. Pierwszą liczbę podobnie rozpisujemy. To jest jeden i dwadzieścia trzy zera. Jak dodamy dwójkę tutaj na końcu pisemnie, no to będzie jedynka i dwójka na końcu. Suma cyfr będzie trzy.
Więc trzy jest podzielne na trzy. Suma cyfr dzieli się na trzy, więc cała liczba jest podzielna przez trzy. Piszemy tutaj odpowiedź tak. I widzimy, że w punkcie B i C, tak jak tutaj, liczby są podzielne przez trzy. Zaznaczamy odpowiedź C.